Zastanawiałaś się kiedyś, jak to jest żyć w miejscu, gdzie twoje ciało jest kontrolowane przez normy i prawa, gdzie ubrania, które nosisz, nie odzwierciedlają tylko twój styl, ale są narzucone przez surowe zasady? W niektórych z tych miejsc wychodzenie samotnie bez zgody mężczyzny może być niebezpieczne, a odmowa małżeństwa może wiązać się z poważnymi konsekwencjami, nawet surowymi karami. W dzisiejszym filmie dowiesz się o trzynastu zaskakujących faktach dotyczących życia muzułmanek. Ubrania noszone przez muzułmanki to coś więcej niż tylko styl. Niosą one znaczenie związane z religią i kulturą. W wielu miejscach obowiązuje przestrzeganie określonych norm, takich jak noszenie hijabu, nikabu lub burki, ubrań zakrywających włosy, ciało, a w niektórych przypadkach także twarz. Uważa się to za część tradycji islamu. Niemniej jednak nie zawsze jest to wybór. W krajach takich jak Arabia Saudyjska, Iran i Afganistan prawo wymaga, aby kobiety ubierały się w sposób skromny, a naruszenie tych zasad może prowadzić do poważnych konsekwencji. Na przykład kobieta może zostać zatrzymana przez policję, jeśli nie nosi hijabu lub odpowiednich ubrań. Kary mogą obejmować ostrzeżenia, grzywny, a nawet więzienie. Dodatkowo presja społeczna jest bardzo silna. W konserwatywnych społecznościach nieprzestrzeganie tych norm może prowadzić do izolacji, gróźb, a nawet konfliktów rodzinnych. Często same rodziny wzmacniają te zasady, wierząc, że są one niezbędne do zachowania honoru i tradycji. W wielu krajach muzułmańskich przymusowe małżeństwa wciąż są rzeczywistością dla wielu kobiet. Od najmłodszych lat niektóre dziewczynki są obiecywane mężczyznom, których nawet nie znają, a wybór męża jest podejmowany przez rodziców bez ich zgody. Odmowa zawarcia aranżowanego małżeństwa jest trudna z powodu ogromnej presji rodzinnej i kulturowej, którą muszą znosić. Takie małżeństwa często odbywają się, gdy są jeszcze nastolatkami, co oznacza, że wiele z nich rezygnuje ze szkoły, aby zostać żonami i matkami, zanim osiągną pełnoletność. To może prowadzić do trudności w relacjach i ograniczeń w przyszłości tych młodych kobiet. Przeciwstawienie się przymusowemu małżeństwu może mieć poważne konsekwencje. Niektóre kobiety doświadczają gróźb lub są poddawane surowym karom. W niektórych społecznościach pojęcie honoru jest tak głęboko zakorzenione, że rodziny czują się zobowiązane do wydania swoich córek za mąż, nawet wbrew ich woli. W wielu krajach muzułmańskich kobiety napotykają poważne ograniczenia w swobodzie poruszania się. Mogą wychodzić z domu lub udawać się do określonych miejsc tylko za zgodą mężczyzny z rodziny, takiego jak ojciec, brat lub mąż. Na przykład w Arabii Saudyjskiej konieczne jest uzyskanie takiej zgody, aby podróżować, pracować, a nawet udać się do lekarza. Aby uczęszczać do miejsc publicznych, takich jak sklepy, szkoły czy odwiedzać krewnych, często muszą być towarzyszone przez mężczyznę z rodziny. W niektórych regionach kobiety nie mogą prowadzić pojazdów, co sprawia, że są jeszcze bardziej zależne od mężczyzn w kwestii przemieszczania się. Jeśli zostaną przyłapane na podróży samotnie lub wychodzeniu bez pozwolenia, mogą zostać ukarane upomnieniem, grzywną, a nawet aresztem, w zależności od sytuacji. Te ograniczenia głęboko wpływają na codzienne życie, ograniczając szanse na naukę, pracę i cieszenie się chwilami wolności, przez co wiele kobiet żyje pod stałą kontrolą. Wśród muzułmanek zwyczaje związane z czystością są ważnym elementem codziennego życia i mają zarówno znaczenie religijne, jak i kulturowe. Od najmłodszych lat dziewczynki uczą się o znaczeniu czystości, która wykracza poza higienę fizyczną i obejmuje także aspekty duchowe i moralne. Jednym z najbardziej znanych rytuałów jest ghusl, całkowita kąpiel wykonywana w określonych momentach, takich jak przed ważnymi modlitwami lub specjalnymi okazjami. Rytuał ten traktowany jest jako sposób na oczyszczenie ciała i umysłu, przygotowując osobę do bycia w stanie czystości przed Bogiem. Noszenie zasłony, takiej jak hijab czy nikab, również wiąże się z tą ideą czystości. Zakrywając ciało i włosy, kobiety chronią swoją skromność i zachowują postawę, która odzwierciedla szacunek dla tradycji i wartości wspólnoty. Dla wielu zasłona to nie tylko praktyka religijna, ale także sposób na zachowanie prywatności i wyrażenie swojej pobożności. W kulturze muzułmańskiej wygląd kobiet często jest zarezerwowany tylko dla tych, którzy są częścią rodziny. Mimo noszenia hijabu lub nikabu, które zakrywają włosy i dużą część ciała w przestrzeni publicznej, nie oznacza to, że nie dbają o swoją urodę. Wręcz przeciwnie, poświęcają dużo czasu na pielęgnację. W domu, z dala od spojrzeń innych, wiele kobiet dba o skórę, stosując naturalne peelingi, nawilżacze, a także bardziej zaawansowane zabiegi. Często korzystają z olejków i masek do włosów, malują paznokcie i wykonują wyszukane fryzury. Henna jest powszechnie używana do tworzenia szczegółowych wzorów na rękach i stopach przy okazjach specjalnych. Ponadto w domu noszą eleganckie i stylowe ubrania, rzucając wyzwanie idei, że nie dbają o modę tylko dlatego, że noszą zasłonę w przestrzeni publicznej. W niektórych społeczeństwach muzułmańskich nieposłuszeństwo wobec męża może mieć niezwykle surowe konsekwencje. Kobiety mogą być ukarane za takie czyny jak odmowa stosunków seksualnych, wychodzenie z domu bez pozwolenia lub niespełnianie oczekiwań męża co do opieki nad dziećmi. W niektórych przypadkach to wykracza poza zwykłą kłótnię w domu. Zdarzały się przypadki, kiedy kobiety były pociągnięte do sądu, a nawet więzione za niepodporządkowanie się woli męża. W niektórych krajach prawo pozwala mężom na składanie formalnych oskarżeń przeciwko żonom, a system sądowniczy często faworyzuje mężczyzn. Często słowo męża wystarcza, aby kobieta stanęła przed aresztem lub wyrokiem skazującym. Ta rzeczywistość sprawia, że wiele kobiet żyje w ciągłym strachu przed rozczarowaniem swoich mężów, ponieważ konsekwencje mogą być poważne. Ich wolność jest mocno ograniczona, ponieważ każde niedopatrzenie może prowadzić do surowych kar. W wielu muzułmańskich wspólnotach kobiety napotykają nierówności w kwestii dziedziczenia. Zgodnie z prawem islamskim zazwyczaj otrzymują one mniejszą część niż mężczyźni. Na przykład kiedy ojciec umiera, synowie mogą otrzymać dwukrotnie większą część niż córki. Ta różnica wynika z religijnych interpretacji, które mówią, że mężczyźni mają obowiązek finansowego utrzymania rodziny. Jednak ta praktyka prowadzi do znacznych nierówności, szczególnie w rodzinach, których kobiety zależą od dziedzictwa, aby przeżyć. Ponadto w niektórych kulturach kobiety są zmuszone do rezygnacji z przysługujących im praw na rzecz braci, co jeszcze bardziej pogłębia tę nierówność. W wielu przypadkach pozostają one z niewielkimi zasobami na utrzymanie siebie i swoich dzieci, podczas gdy mężczyźni w rodzinie otrzymują większość majątku. Chociaż istnieją ruchy na rzecz większej równości w tych kwestiach, zerwanie z tymi tradycjami wciąż stanowi ogromne wyzwanie. Zastanawiałaś się kiedyś, jak muzułmanki ubierają się na plaży? W przeciwieństwie do tego, co wielu może sobie wyobrażać, nie noszą tradycyjnych bikini ani kostiumów kąpielowych. Zamiast tego wybierają strój zwany burkini, który zakrywa prawie całe ciało, pozostawiając widoczne jedynie twarz, dłonie i stopy. Nazwa burkini pochodzi od połączenia słów burka i bikini, a ten strój został stworzony, aby umożliwić kobietom cieszenie się plażą i morzem bez rezygnacji z wartości ich kultury. Jednak noszenie burkini nie zawsze jest łatwe. W niektórych regionach kobiety, które wybierają ten strój, spotykają się z ciekawskimi spojrzeniami, a czasem nawet negatywnymi komentarzami, ponieważ jest to styl bardzo różny od tego, do którego większość jest przyzwyczajona. Mimo to wiele z nich pozostaje niezłomnych, łącząc swoje tradycje z chęcią zabawy i relaksu na plaży. Poligamia i rozwód w kontekście islamu to tematy, które budzą dużą ciekawość i dyskusję, zwłaszcza ze względu na ich znaczną różnicę w porównaniu do praktyk innych kultur. Poligamia na przykład jest dozwolona, ale podlega bardzo ścisłym zasadom. Mężczyzna może mieć maksymalnie cztery żony, ale jest to dozwolone tylko wtedy, gdy będzie w stanie traktować je wszystkie równo. Oznacza to, że musi zapewnić każdej z nich ten sam poziom utrzymania, uwagi i opieki emocjonalnej. To wymaganie sprawia, że praktyka jest bardziej skomplikowana niż mogłoby się wydawać. Jeśli nie uda mu się spełnić tych warunków, poligamia nie jest zalecana. Mimo tych zasad wiele kobiet napotyka społeczne lub rodzinne naciski, by zaakceptować małżeństwa poligamiczne, nawet jeśli nie zgadzają się z tym rozwiązaniem. W niektórych wspólnotach poligamia jest nadal postrzegana jako coś powszechnego, co może utrudniać stanowisko kobiety, która chce sprzeciwić się tej praktyce. Jeśli chodzi o rozwód, islam pozwala zarówno mężczyznom, jak i kobietom na zakończenie małżeństwa, ale istnieją różnice w procesach. Dla mężczyzn rozwód może być ogłoszony bezpośrednio, ale religia zachęca do podjęcia tego kroku dopiero jako ostateczność, po próbach pojednania. Dla kobiet droga może być bardziej skomplikowana. W wielu przypadkach muszą one złożyć sprawę do sądu religijnego i przedstawić ważne powody, takie jak porzucenie lub znęcanie się. W niektórych krajach kobiety napotykają jeszcze więcej barier, aby skorzystać z tego prawa. Przykładem rozwodu w islamie jest khula, w którym kobieta prosi o separację, oddając mężowi posag, który otrzymała w małżeństwie. Choć ta opcja pozwala na rozwiązanie małżeństwa, pokazuje również, jak proces ten może wymagać ustępstw ze strony kobiet. W wielu częściach świata wiele dziewcząt i kobiet muzułmańskich napotyka poważne trudności w dostępie do edukacji. W niektórych wspólnotach istnieje przekonanie, że głównym obowiązkiem kobiety jest dbanie o dom i rodzinę, co powoduje, że edukacja kobiet jest zaniedbywana. Brak szkół w pobliżu lub takich, które oferują bezpieczeństwo, również utrudnia uczęszczanie dziewczynek do szkoły. Ponadto kwestie finansowe mają duże znaczenie. Wiele rodzin musi wybierać, kto ma się kształcić, a zazwyczaj Priorytetowo traktowani są chłopcy. Niektóre dziewczęta zmuszone są do bardzo wczesnych małżeństw, co przerywa ich naukę i ogranicza przyszłe możliwości. Inne czynniki, jak obawy o bezpieczeństwo w drodze do szkoły czy brak nauczycielek, także wpływają na decyzję rodziców, by nie wysyłać córek do szkoły. Brak dostępu do edukacji ma głębokie konsekwencje dla życia tych kobiet. Bez wykształcenia mają one mniejsze szanse na zdobycie dobrego zawodu, co zwiększa ich zależność finansową i zmniejsza ich udział w decyzjach rodzinnych i społecznych. Ponadto edukacja jest kluczowa, aby poznały swoje prawa, lepiej dbały o zdrowie i zapewniały lepszą przyszłość sobie i swoim dzieciom. W kulturze muzułmańskiej kobiety często napotykają ograniczenia związane z używaniem wyrazistego makijażu lub mocnych perfum w przestrzeni publicznej. Takie praktyki są zniechęcane, ponieważ mogą być postrzegane jako sposób na przyciąganie niepożądanej uwagi, zwłaszcza mężczyzn. Mocniejszy makijaż na przykład jest często interpretowany jako gest podkreślania wyglądu, co jest uważane za nieodpowiednie w przestrzeni publicznej. Dlatego wiele kobiet woli utrzymywać dyskretny wygląd na zewnątrz, pozostawiając bardziej wyrafinowane stylizacje na specjalne okazje lub prywatne przestrzenie. To samo dotyczy perfum, choć w innych kulturach perfumy są sposobem wyrażenia osobistego stylu, w niektórych muzułmańskich wspólnotach intensywne zapachy mogą być źle interpretowane, postrzegane jako próba wyróżnienia się. Dlatego częściej wybierają one łagodne zapachy lub wręcz unikają stosowania perfum na zewnątrz. Kobiety muzułmańskie napotykają wiele przeszkód w uprawianiu sportu, ale nie przeszkadza im to w osiąganiu wielkich sukcesów w tej dziedzinie. W wielu krajach muszą zmagać się z surowymi zasadami dotyczącymi ubioru i zachowania w przestrzeni publicznej, co może utrudniać uprawianie sportu. Mimo to wiele z nich pokonuje te bariery i wyróżnia się w zawodach zarówno lokalnych, jak i międzynarodowych. W tym celu często dostosowują swoje stroje sportowe do wymogów religijnych. Może to obejmować noszenie sportowych hijabów, ubrań zakrywających całe ciało lub specjalnych strojów do sportów wodnych. Te adaptacje pokazują, jak możliwe jest znalezienie rozwiązań, które szanują ich wiarę, nie rezygnując przy tym ze sportu. Udział kobiet muzułmańskich w sporcie rośnie z dnia na dzień. W wielu krajach inicjatywy zachęcają dziewczęta i kobiety do angażowania się w aktywności sportowe, pokazując, że podążanie za swoimi przekonaniami i bycie wyróżniającą się sportsmenką nie są celami wykluczającymi się. Teraz opowiem Ci ciekawostkę, która może Cię zaskoczyć. W wielu muzułmańskich wspólnotach kobiety mają ograniczenia, jeśli chodzi o interakcję i socjalizowanie się z mężczyznami, którzy nie są członkami rodziny. Istnieją jasne zasady mające na celu ochronę ich prywatności i reputacji. W krajach takich jak Arabia Saudyjska na przykład kobiety często unikają pozostawania w samotności z mężczyznami, którzy nie są bliskimi krewnymi, takimi jak koledzy z pracy, sąsiedzi czy znajomi rodziny. Takie interakcje, kiedy już mają miejsce, zazwyczaj odbywają się w miejscach publicznych i w towarzystwie innych osób. Jeśli kobieta zostanie przyłapana na samotnym pobycie z mężczyzną poza tym kręgiem, może to wywołać plotki, krytykę, a nawet zaszkodzić jej reputacji. Ponadto kobiety często są zachęcane do noszenia ubrań, które zakrywają dużą część ciała w obecności mężczyzn spoza rodziny. Ta praktyka wykracza poza tradycję. Jest również sposobem na uniknięcie nieporozumień i zachowanie godności zgodnie z normami kulturowymi. Te zasady wpływają na życie społeczne i zawodowe tych kobiet, ponieważ muszą one stale zwracać uwagę na oczekiwania społeczne. Coś tak prostego jak rozmowa czy praca obok mężczyzny może stać się delikatną sytuacją, w której wszystko musi być robione z dużą ostrożnością, by nie przekroczyć granic wyznaczonych przez kulturę. Zastanawiałaś się kiedyś, jak muzułmanki zdobywają miejsce w polityce i obejmują rolę liderów na całym świecie? Ta zmiana łamie bariery i pokazuje, że z determinacją możliwe jest wyzwanie oczekiwań. Benazir Bhutto na przykład zapisała się w historii, zostając pierwszą kobietą, która objęła stanowisko premiera w muzułmańskim kraju. Przewodniczyła Pakistanowi w czasach wielkiej niestabilności, stawiając czoła nie tylko wyzwaniom politycznym, ale także uprzedzeniom związanym z byciem kobietą na stanowisku władzy. Jej droga do sukcesu do dziś jest przypomnieniem odwagi i odporności. Po drugiej stronie świata, w Stanach Zjednoczonych, Ilhan Omar stała się jednym z najbardziej rozpoznawalnych oblicz nowego pokolenia muzułmańskich liderów. Wybrana do kongresu, reprezentuje społeczność, która przez długi czas była na marginesie amerykańskiej polityki. Oprócz walki o prawa społeczne, jej obecność na scenie politycznej łamie stereotypy i otwiera drogę dla innych kobiet, które chcą podążać jej śladami. I na tym kończymy nasz film. Która z tych ciekawostek wydała Ci się najbardziej zaskakująca? Proszę, podziel się swoimi przemyśleniami na temat kobiet muzułmańskich w komentarzach. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału i zostawić lajka. Twoje wsparcie jest dla nas bardzo ważne. Kliknij w film, który pojawia się teraz na Twoim ekranie. Jestem pewna, że spodoba Ci się zawartość. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym wideo.